Dzień dobry. W tym filmie pokażę, jak zaimportować całe złożenie z pliku trzy D STEP do wyceny w Express Estimator, łącznie z częściami e, zakupowymi, handlowymi. Przechodzimy sobie do naszego stepa. Tutaj widzimy jego podgląd, możemy sobie go obejrzeć. Możemy tutaj sprawdzić, jak się nam zaimportowały, jak program rozpoznał poszczególne e, jakby części ze złożenia. Tutaj możemy go odhaczyć albo zaznaczyć wszystkie części. Ja wcześniej importowałem pojedynczą blachę, więc tylko ją zaznaczyłem. Natomiast jak zaznaczę wszystko, to łącznie z tym podzłożeniem cała ta struktura mi się zaimportuje do Express Estimatora, gdzie mogę to wszystko po kolei sobie wycenić. Tak samo jak te wszystkie P E M-y, które będą pogrupowane, jeśli są te same. I teraz właśnie zaimportujemy sobie całe to złożenie do stepa. Do, przepraszam, Express Estimatora ze stepa. Ok, tyle to trwa. I tutaj muszę zmienić mu nazwę, bo już to importowałem wcześniej, więc zrobimy sobie tutaj na przykład A A. Sobie zmienimy nazwy. Tak samo tu. Dodamy sobie wszędzie podwójne literki A A. I widzimy, że mamy rozwinięcia blaszek, które, które, które tam były, wchodziły w skład złożenia. Tu widzimy wszystko łącznie z liniami gięcia, które są zaznaczone. Tu na przykład są dwa. Plus ta część również grubości cztery, cztery, cztery. Pierwsza jakby operacja cięcia jest wybierana przez nas tutaj u góry. Cięcie laserem Fiber, takie mam ustawione, bo mam powiedzmy w programie ustawiony laser sześć K W Fiber. Tutaj mamy całe złożenie. Oczywiście możemy do tego dodać też rysunki, jeśli mamy. Mamy, więc możemy dodać. Tutaj mamy gdzieś rysunek złożeniowy General Assembly, pokażę go, jak to wygląda. Tutaj powinniśmy mieć całą dokumentację dotyczącą tego złożenia i tak mamy też do podzłożeń i do, do rysunków. Tutaj rysunki nie, nie potrzebujemy. Do podzłożenia też mamy tutaj jakby rysunek możemy podpiąć. I generalnie tu chodzi o to, że mamy te części zakupowe, których mamy na przykład tutaj dwanaście, plus tutaj mamy jeszcze kolejne P M cztery i jeszcze dwa. I teraz program nie, nie wie, co to jest, więc pokazuje nam taki znak zapytania, który powoduje, że e, wiemy, że tego nie mamy u siebie w bazie, takiej nazwy, ale możemy tutaj kliknąć, przeglądać naszą bazę, co mamy, tu mamy łączniki i wybrać po prostu, który to jest z naszych kołków. Powiedzmy, że wybierzemy, że to jest ten, ten tutaj. I już mamy tutaj OK, mamy podgląd, dwanaście takich kołków. To samo robimy w tym przypadku. Oczywiście możemy też dodać ten kołek jako jako nowy i stworzyć taką część u nas w bazie, tak? Czyli możemy tutaj dodać nowy materiał, ale teraz nie będę na potrzeby tego filmu tego pokazywał, natomiast jest to możliwe. Wybierzemy sobie tutaj kołki nasze. No, tutaj ewentualnie jeszcze możemy dodać rysunek do tego subassembly. Tutaj dodajemy rysunek, żeby to elegancko nam wszystko działało. I mamy całą strukturę. Teraz wybieramy materiał. Jeśli te wszystkie części z blachy, które tutaj mamy, są z tego samego materiału, to możemy tutaj wybrać. Załóżmy, że to jest aluminium. Wybierzmy sobie jakieś aluminium, cięcie laserem. Grubości nie ruszamy, bo on zmieniłby dla wszystkich tych części tą grubość, a mamy ją wybraną z rysunku. Także tego nie ruszamy. Natomiast dodajemy, że wszystko jest z aluminium i cięte laserem fiber. Więc przechodzimy sobie dalej i tworzymy te części w naszej bazie danych. Jesteśmy tutaj w częściach, nie w wycenach, tylko w częściach. Najpierw tworzymy tą część, budujemy tą strukturę, obrabiamy to technologicznie, każdą z tych części, a później tworzymy z tego wycenę. Więc yy, wydaje mi się, że mogę to pokazać w tym filmie. Yy, przejdźmy teraz do tych części sobie po kolei. Wchodzimy na inżynierię, wybieramy nesting. Nesting się nam tworzy. Możemy go oczywiście podejrzeć, jak to wygląda. Tak nam stworzył nesting. Załóżmy, że to, to nam odpowiada. Wybieramy tą formatkę, przechodzimy dalej. Tutaj mamy wybrane już odpowiednie operacje zgodnie z tym, co było na rysunku, czyli prasa krawędziowa też jest, laser jest, gratowarka. Oczywiście możemy tu dodać swoje operacje, jakieś inne, które byśmy chcieli, na przykład spawanie, powiedzmy tutaj w podzłożeniu lub w złożeniu, montaż. No ale najpierw obróbmy te blachy, czyli tak jakby od dołu tej struktury zaczynamy. Obrabiamy sobie blachy i technologię do blach. Montażem możemy się zająć za moment. Załóżmy, że tutaj wybierzemy sobie trzy na półtora. trzy na półtora wygląda w ten sposób. Akceptujemy to. Przechodzimy dalej. Tutaj również klikamy sobie dalej i zakończymy tą część. Kolejna część, tutaj mamy jeszcze tą część z blachy. Tu widzimy, są linie gięcia zaznaczone na zielono. Ładnie, czyli mamy tam cztery gięcia. Tutaj sobie wybierzemy nesting znowuż. Wydaje się, że ten trzy na półtora weźmiemy taki standardowy. Możemy zobaczyć, jak on wygląda. Akceptujemy, kończymy. Kontynuujemy tutaj operację, też z automatu nam wybrał. Jak mamy gięcie i cięcie i mamy to z odpowiednio, że tak powiem, spersonalizowane te operacje pod naszą produkcję, to nie mamy co się przejmować. Tu widzimy, że dodał nam już do tego podłożenia pemy, tak? Oraz te blachy, które są w złożeniu, po dwie sztuki. Więc przechodzimy dalej, to jest podzłożenie. W podzłożeniu mamy wciskanie kołków. Wciskanie kołków, które musimy sobie tutaj yy, kliknąć. Ilość kołków, ilość nakrętek. Ok.
Ilość kołków dystansowych, czas na ręczną konfigurację. Hmm. Ok, damy tutaj sobie, że jest to dziesięć powiedzmy nakrętek dodatkowo. Wciskanie kołków ręczne tutaj się zrobiło do tych drugich. Załóżmy, że jest tutaj jeszcze nakrętek powiedzmy cztery. Akceptujemy to sobie. Montaż. Montaż jest operacją ręczną, więc wybierzemy sobie, że to będzie nas kosztować powiedzmy, że czterdzieści minut. Opakowanie końcowe też mamy tutaj siedemnaście jakby sekund. To nie jest istotne, bo tu chodzi o paletę. No i General Assembly, które też możemy zrobić sobie. Tu też mamy kołki plus takie dodatkowe te blachy, które tam wchodziły w skład. Przechodzimy dalej, mamy znowu ściskanie kołków. Tutaj musimy wybrać konfigurację, ustawienia narzędzi, nakrętki. Powiedzmy, że mamy tutaj dwanaście nakrętek. Montaż. Załóżmy, że montaż całości zajmuje pięćdziesiąt minut. I opakowanie końcowe. OK. Zakończymy sobie inżynierię. I tym sposobem mamy całe złożenie skończone. To złożenie nazywa się A A M P V, które teraz dodamy sobie do wyceny. Stworzymy na to wycenę. Tutaj jakiś company name. Wybieramy klienta, oczywiście dajemy tutaj notatkę. Dodajemy sobie naszą część. Wybieramy ilość, załóżmy, że chcemy tysiąc sztuk wycenić tej części. Przechodzimy tutaj, tu widzimy, że mamy to skończone. A M P horizontal. General Assembly wybieramy, czyli to. Brakuje nam cen, program podpowiada, że a, do aluminium brakuje cen, to musimy wejść tutaj szybko, podmienić wspólne ceny, wybrać ceny, yy, na przykład ważność cen na sześć miesięcy. OK. Tu jeszcze widzimy, że te łączniki nie mają cen, znaczy się mają, ale nieaktualne. Program pilnuje cen, czy są aktualne i dzięki temu nie przestrzelimy nigdy, bo musimy to sprawdzić. Na tym etapie powinien to ktoś sprawdzić w firmie, czy te ceny są faktycznie aktualne. Ja tu pokazuję tylko na szybko, jak to zaakceptować i poprawić, żeby ceny były sprawdzone. Tu mamy jeszcze odpowiednio ceny ustalone na nasze operacje i mamy gotową wycenę. Tworzymy wycenę i mamy tak naprawdę wyceniony całe, całe złożenie, cały ten nasz element, detal, który składa się z wielu blach w ten sposób, tak? Czyli tutaj widzimy wycenę. No, tyle by to kosztowało. Te ceny, proszę się tym nie sugerować, to są ceny przykładowe w wersji demo. Tak wygląda wycena z importem całego złożenia łącznie z częściami zakupowymi. Dziękuję za uwagę.